Siema!
Siema!
10 macie.
10, widzicie, 10 subów, jestem pod wrażeniem.
Pły.
To jest moja twarz, to jest mojego kumpla tego.
Kamerzysty.
Nie, no to jest mój, to będzie prawdopodobnie mój kamerzysta, powiedz, jak się nazywasz na icie.
Kamerzysta Patryk Kwiatkowski, bo zmieniłem, ale mogę teraz zmienić kamerzysta kolegi.
Kamerzysta, Świat i życie z Mikim 2.
Kolegi.
Po tytule filmu możecie się zorientować.
Padł mi telefon.
Dobra, to później powiem. W opisie będzie. Dobrze, sorry, że takie roztrzepania, ale no, śpieszymy się.
No.
Jak po tytule mogliście się domyślić, siadaj tutaj, mordo.
Dobra.
Po tytule mogliście poznać, że mamy coś do pokazania z ciała dzika. Dokładnie co? Trzy zęby.
Kieł!
Kieł dzika, co mają tutaj, kieł dolny i trzy zęby, więc pokazujemy. To jest pierwszy kieł. Później chwilkę, później wrócimy jeszcze do dwóch wabików, które wam też chcę pokazać.
Pamiętaj. Dobrze.
Więc tak, to jest kieł dzika
No.
z mojej zdobyczy wczorajszej. Ogólnie te wszystkie będą z mojej zdobyczy.
No.
Więc to jest kieł dzika.
On chodzi na polowanie.
Jestem nawet członkiem koła łowieckiego, koła Jastrowia, więc jest git. No i on taką szablę nosił tutaj.
A to
Wyobraź sobie...
miałeś jeszcze takie.
Dobra, później pokażę.
Dobra.
Wyobraź sobie takie dwa je nosić, jak to musi się fajnie wyglądać. Dobra, drugi.
Co mi podrywasz?
To jest drugi kieł,
<laughs> Nie tracę
który on ten kieł ma tutaj.
Nie wsadzę tego.
No, jest mniejszy od tego, no wiadomo.
No wiadomo, już do tego.
Mniejszy. Ale no, też nie jest mały.
Jestem jak stracił.
A jeszcze podpowiem, że chrząstka nosowa dzika oraz kływy pozwalają mu na kopanie. Coś tam robisz?
Nie wiem.
Pozwolą mu na kopanie, żeby jeść co?
Kukurydzę?
No, kukurydzę, nasiona kukurydzy, dżownice i takie rzeczy, badziewia.
Nie tylko. Nie, żółwnicy.
I teraz idziemy do trzech zębów.
A on upolował jelenia szlachetnego brawo.
Upolowałem jelenia szlachetnego z dubeltówki. Musiałem strzelić 6 naboi, ale trafiłem. Bardzo cierpiał, etyczności 0, ale udało się. Trofeum wisi tam na ścianie. Nie będę pokazywał, bo nie chcę ujawniać, bo mi YouTube zablokuje film. Dobrze. To są zęby dzika.
To sam wyrwał.
Sam wyrwałem kombinerkami, bo zabawiłem się w dentystę.
Najpierw On pracuje u dentysty.
What? Nie. Weź im tam pokaż, jeszcze muszę coś znaleźć.
No co?
Sorry, że tak, ale no muszę coś znaleźć.
Co mam pokazać?
No pokaż mi te zęby.
O, patrzcie, tutaj są te kiełki.
No.
Kiełki.
<laughs> Kiełki. No, takie są fajne zęby.
Kiełki? A jakie kiełki?
No, i teraz do drugiej części odcinka przechodzimy do wabików.
Będziemy unikać.
Mamy dwa wabiki dzisiaj do przedstawienia. Jeden za 90 zł na dzika i jeden za 101 zł na sarnę. Zacznijmy od jelenia, znaczy na sarnę.
Boksała. Nie mamy jeszcze NPP.
Się podpisałem, tutaj nie widać, ale widać po prostu wystrużgania, ale tu jest napisane Mikołaj. Wabi się tym wabikiem, że się robi tak. Jak to pokazać? O.
No to nawet tak, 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 później tak.
Tak. Tak. I się robi to tak.
Tak.
Po prostu się naciska. I tak 4 razy co 30 sekund najlepiej.
Tak.
Możesz jeszcze zrobić tą poduszkę. Fajne powietrze leci. <laughs> I można to jeszcze wabić ustami.
Czy się nie...
No, więc no jest.
Czekaj, co z tamtą już? Ano, przeczytaliśmy.
Odpowiedzi na komentarze moja szuk, dlaczego zdechła. No niestety zdechła. Kumplowi ją pokazywałem i kumpel ją niestety zdeptał, bo był debilem świrniętym.
Ja nie.
Nie, on nie. Możesz potwierdzić to.
Ja to widziałam.
No, widział to. Dobra, przechodzimy do... Bo to był wabik na kozła. Zapomniałem powiedzieć, na kozła.
Na kozła, ale jakiego?
Kupiłem go w sklepie... Na kozła. Kupiłem go w sklepie w sklepie myśliwskim w Pile.
Chwilę.
Blisko Wojska Polskiego Poczty.
No.
Był za 101 zł.
Ten.
Pokażę Wam, tak wyglądają rogacze. W zestawie była też płyta z dźwiękami. Oj, tutaj lampa się odbija. Z dźwiękami rogaczy. Polecam, bardzo fajne. No, już nawet się uczysz. No, to był taki średni, bo ma tak. Tak. I ma trzy takie tryby.
Umiem rękoma już jedno.
Więc teraz idziemy do takiego naprawdę głośnego. Z niego wychodzą dwa wabiki na lochy, żeby przyszła dziewczynka dzika i na odyńca, czyli na samca dzika.
Lochy dziki. Samica.
Pokażę Wam najpierw wabik na odyńca. Jest bardzo głośny, możesz potwierdzić.
Tak i nie rób tego.
Zrobię to. Nie, nie zatykaj już, spokojnie.
<laughs> Proszę.
Robi się to tak, że się dmucha w ten otworek.
Wytnie się.
Jak się dmucha, to się robi tak. A jak się skończy, trzeba przyciskać w ogóle tak. Jak się ma tak. Jak się dmucha, to pokażę tak.
No to tak się.
Tak się robi tak.
Tak, więc ja teraz pokażę. Uwaga, proszę. <laughs> Wyleciało. Dobra, teraz wam pokażę na lochy wabik na dziewczynkę. Można zrobić to z tej rurki, że się tą rurkę po prostu wyjmuje. Taka oto rurka. I właśnie, trzeba umieć do tego wabika, trzeba umieć robić specjalny dźwięk. Każdy umie dźwięk świnki, czyli proszę bardzo, właśnie wam to zademonstruję.
No to umiem. Bez rurki. Ale to trzeba głośno mówić, jak się jest w lesie.
Mogę nawet spróbować zrobić z tego wabik na jelenia starego, ale nie wyśmiewajcie się mnie w komentarzach, spróbuję.
Nie dobrze. A twarz jest pokazana. Chcieliście twarz. Macie twarz. Idealnie powinien być live jeszcze w dodatku.
No więc jest taka rurka.
A kiedy będzie live?
Nie wiem. Nie zapowiadam live'ów. Nie wiem, kiedy będzie live.
Jutro. Postaramy się.
Spróbujemy, jak będzie jutro czas. Będzie jakiś... Może na przykład, nie wiem.
Jutro mam szkołę to.
No nie wiem.
Jutro?
Jutro może będzie live.
Jutro. Ale ja też przyjdę, bo jak zawsze.
No. Za niedługo nagramy dzisiaj jeszcze. Prawdopodobnie dzisiaj wejdzie filmik z fajnego statku, który zbudowałem z nim z Lego. No. A, pokażę wam jeszcze wabik na jelenia, młodego bardzo.
Konnichiwa.
Wystarczy, że mówimy do takiego au. Jak mam... Nie, nie. Trzeba mówić au. Trzeba robić au.
Au. Au.
Jak ma się tak... Z tego wabiku polecam, jak za 9 dych super, ponieważ ma się kilka wabików naraz.
Kupię.
No za 9 dych. Robicie tak, otwieracie po prostu tak i mówicie au. Słuchajcie.
Au.
Au. Au. Au. Au.
Ja teraz będą hejty. Pozdrawiam nowy hejter. Albo Zebo. Ja teraz będą hejty od na pewno Zebo albo jak to było? Nowy hejter.
No więc <clears throat>
Polska Rubika.
boli teraz gardło tego starego jelenia. Dobrze. No, zaraz wejdzie nowy odcinek, więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdro!
Pozdrawiam wszystkich.